Miło cię znów widzieć. Dokąd idziesz?
Na groble.
Przejścia nie ma. Kapitan zabronił wypuszczać.
Dlaczego?
Rozkaz kapitana. Chcesz, to z nim dyskutuj.
Panowie, tak nie można. Przecież to Geralt, wiedźmin, który ocalił Wyzimę przed straszliwym kuroliszkiem. Bohater!
Bohater? A to inna sprawa.
On już teraz prawie jak jeden z nas.
A, to w takim razie możecie przejść, panie Geralt. Wypiję wasze zdrowie w karczmie.
Dzięki, Zygfryd. Niespodzianka w kanałach. Rycerz płonącej róży. Od stóp do głów unurzany w cuchnącej brei. Z zasady pracuję sam, ale nie mogłem przepuścić okazji, by zobaczyć zakonnika w akcji. Jak na człowieka poradził sobie całkiem nieźle. I okazał rzadko spotykaną wdzięczność.